Lokalnej publiczności, który dwukrotnie zostawał mistrzem świata w kickboxingu.
Michał Grzesiak. Osiemdziesiąt siedem siedemset. Eighty-seven point seven.
Przeciwnikiem Michała będzie zawodnik, który miesza starty w formule K jeden i M M A. Jutro w formule uderzanej będzie chciał po raz pierwszy wygrać F E N. Zdaniem niektórych jest faworytem, zdaniem niektórych nie powinien tej walki wygrać. Zobaczymy, co będzie się działo w pierwszym pojedynku karty głównej.
Damian Ostęp. Osiemdziesiąt dziewięć sto. Eighty-nine point one.
Lepsze warunki fizyczne Grzesiaka, który będzie miał jutro na trybunach więcej swoich fanów. Wiemy, jak wyglądają walki w K jeden w naszej organizacji. Spodziewamy się bardzo intensywnych dziewięciu minut. Pozycja bokserska, panowie.
I to jest taki, Kuba, powiedziałbym, rodzynek w cieście, bo to jest jedyna walka K jeden na jutrzejszej gali spośród pozostałych dziewięciu w formule M M A.
Kto wie, może najlepsza, może najbardziej efektowna. Zobaczymy, co będzie się działo jutro. Pierwsza walka karty głównej w dwa tysiące